Sexy playboy.
To powinno iść na rozpoczęcie.
<laughs> I tak o, a, i tak o powinno pójść.
Ej, zamykamy okno? Czy
Tak, już można zamknąć. A już teraz mówimy, że siemanko, witam was w programie Foto Janusze. Mogę ja zacząć? Zacząć? Albo lecisz na freestylu wtedy. Siemanko, witam wszystkich bardzo serdecznie w serii Foto Janusza. Dzisiaj jest ze mną Jakub Barański.
Siemanko, witam!
Ja miałeś zrobić i Dawid Skoczylas, no nie.
A zresztą robię dokładnie to samo.
Nie wyczaił jednak, właśnie <laughs> przerosło go.
No i dlatego nazywam się ta seria to Foto Janusze.
Pamiętaj, ta kamera nas bierze.
<laughs> Co? Tamta?
Tak jest. Albo podnieść spoko, ale czekasz, aż ktoś skończy mówić, żeby można było przeciąć.
Mhm. Tak, dobrze.
<laughs> To jest kurwa, brzmi jak plan. Siemanko, witam was wszystkich bardzo serdecznie w programie Foto Janusza. Ja nazywam się Dawid Skoczylas.
A ja Jakub Barański.
I dzisiaj porozmawiamy o trybach półautomatycznych w waszych lustrzankach.
Mamy tryby automatyczne, takie w pełni, takie green strefa.
A, auto. Mhm.
To jest twój ulubiony, słyszałem.
<laughs> Jedyny, który, który używam. Nie, nie przekręcam tego pokrętła, nie znam się na tym.
Ja go bardzo nie lubię. Ja tak jak wyciągnąłem fabrycznie to jest, ale akurat była M K.
M K była, aha, no to miałeś farta.
I tylko ten tryb umiem. <laughs>
No i mamy A V, T V i P V?
P chyba, bo to zależy od marki, mi się wydaje. Canon miał inaczej, Sony miał inaczej.
Znaczy tak, czy jest V K? Mhm.
No przede wszystkim no po prostu prosty podział. Stricte automatyczne, później półautomaty i pełen manual mamy. I o tych trybach dzisiaj byśmy chcieli sobie porozmawiać.
Mhm.
Moje pytanie brzmi do ciebie, z jakiego trybu ty najczęściej korzystasz, albo które są twoje ulubione?
Wiesz co, zacznijmy od y, omówienia mniej więcej tych takich najbardziej podstawowych sześciu. W sensie tego, jest zazwyczaj w tych takich półprofesjonalnych jest tryb auto, tak?
Czy zielony?
Jest auto plus i ten auto plus zazwyczaj ma... Auto to jest taki, że wszystko jest zawsze ustawione automatycznie. I S O, przysłona, migawka, dobór trybów tych takich strefa twórcza, to się na przykład w Canonie nazywa i to sobie aparat dobiera wszystko sam.
Tam chyba nawet ekspozycji nie możemy skorygować, coś mi się wydaje.
Potem mamy, jeśli mamy to pokrętło u góry takie, to na przykład w Canonie w ogóle nie ma tych pokręteł, takich plus zero przecinek trzy E V, plus dwa E V minus, to wtedy nie możemy.
Mhm.
A jeśli jest to pokrętło, to nawet nie wiem, bo nigdy nie używałem trybu takiego całkiem automatycznego. Potem mamy auto plus i to zazwyczaj też jest często nazywane jako autoportret, w sensie auto, tryb portretowy i wtedy on pilnuje, żeby przysłona jednak dawała nam jakiś bokeh, stara się trzymać jak najniższą.
Mhm. Czyli rozumiem...
Potem mamy y, tryb P, A i V, tak?
Nie.
P, T i V.
P, A V i T V.
Okej. I ja tylko wiem, co robi T V, nie, A V, tak?
Którego ja zawsze używam? A V, dobrze.
A V, bo to jest tryb, w którym narzucamy pres...
To... Preselekcja migawki.
Nie. Preselekcja przysłony.
A, dobrze, tak. Preselekcja przysłony.
Preselekcja przysłony, czyli tryb, w którym narzucamy, mówimy, jaką chcemy mieć przysłonę, I S O, jeśli nie zmieniliśmy I S O na auto, i, decy- i mówimy aparatowi, naszemu puszce, jaki chcemy mieć ekspozycję uzyskać. I ona nam dobiera czas naświetlania wtedy.
Tak jest.
Kolejny tryb to jest preselekcja czasu, czyli T V, czyli znowu w inną stronę tu idziemy, narzucamy tryb, narzucamy czas naświetlania, jaki ma być, a aparat dobierze nam wtedy przysłonę. I ostatni tryb, ten P, chyba P on się i w Sony, i w Canonie nazywa. W każdym razie to jest tryb, w którym aparat dobiera nam parę dwóch ustawień do danej ekspozycji i my później przełączamy się między kolejnymi kombinacjami, bo na daną ekspozycję mamy ileś...
Trzy parametry.
Nie, nie, chodzi mi o to, że mamy jedną ekspozycję i możemy ustawić na tą samą ekspozycję na przykład przysłonę dwa zero i czas jedna tysięczna, ale równie dobrze poprawnie naświetlone będzie zdjęcie, kiedy weźmiemy przysłonę F szesnaście, ale czas dziesięć sekund naświetlania.
Aha, okej, okej.
I wtedy między takimi parami się przepinamy.
Mhm.
Wiem, że są zwolennicy tego trybu, to się wydaje dość być szybkie i intuicyjne, ale ja też się do tego nie, nie przekonałem.
Okej. Nigdy nie używałem to. I tryb manualny, czyli tryb, w którym wszystko ustawiamy sami. No i teraz wrócimy do tego, którego najczęściej używamy.
Do...
To ja mam zacząć, tak?
No dawaj.
Ja ogólnie jestem fa- fanem A V. Dobrze mówię, A V to jest preselekcja przesłony.
Przysłonę.
Tak.
Apertura. Apertur.
Okej.
Aperture czy jakoś tak.
Aperture. Up, no, tak.
O, to ty Petera McKinnona oglądasz więcej.
A, Peter ma, to oglądam. <laughs> Też. No to ja najczęściej korzystam z trybu A V, czyli preselekcji przysłony. Yy, I nawet czasami sobie pozwalam włączyć tryb yy, jeszcze I S O Auto, bo jeśli mamy słoneczny dzień, to prawdopodobnie i auto sobie dobrze poradzi, ale jednak lubię mieć kontrolę nad przysłoną, yy, żeby ten bokeh był taki, jak ja sobie życzę. Yy, zazwyczaj staram się trzymać I S O i przysłonę yy, kontrolowaną przeze mnie. Do tego pokrętełkiem wiem, co chcę uzyskać, czy chcę przepalić, czy nie doświetlić zdjęcia i mam tak, i mam w nosie tą migawkę, dlatego że jak robię, wiesz, jakieś zdjęcie portretowe, to mi tam nie zależy, tak jak niektórzy bardzo są wyczuleni na to, żeby założyć filtr N D i użyć dwukrotnej migawki do ogniskowej, bo tracą dynamic range i tak dalej.
<laughs> Kontrolujesz ekspozycję.
Zazwyczaj mam to w nosie, powiem szczerze. Nie jest mi to aż tak potrzebne. Uważam, że współczesne aparaty i obiektywy tak dobrze, takie dobre obrazki produkują, że ta migawka już no, niewiele nam tutaj... To nie jest fotografia analogowa, więc niewiele tym ugramy. I bardzo dużo korzystam z tego trybu, chyba że robię pracę dla klienta w studiu, yy, albo chcę naświetlić długie, długie, długą ekspozycję. No to wtedy chcę mieć kontrolę nad wszystkim sam, wiadomo. No i wtedy walę tryb manualny, ale tak o na co dzień dla przyjemności, jak focę, to jednak A V.
Znaczy, według mnie A V, ja byłem bardzo długi, przez długi czas byłem zwolennikiem tego trybu, Do momentu, kiedy on mnie nie zaczął zawodzić. E, on się świetnie sprawdza, właśnie tak jak powiedziałeś, wtedy, kiedy mamy dużo światła, słoneczny dzień. Najlepiej, kiedy światło, w ogóle mamy źródło światła za plecami. Bo on wtedy pięknie po, po zmierze ekspozycję jest ok. W momencie, kiedy chcemy mieć światło za postacią, tak jak ja bardzo lubię mieć zdjęcia za postacią, za obiektem, mieć do tyłu podświetlone, żeby jakaś flarka wpadła, coś tam fajnego się zadziało, to on często y, źle mierzy.
Mhm.
Bo on wtedy, możemy oczywiście tam wybrać tryb pomiaru, czy to ma być uśredniony, czy skupiony, czy środkowy, ale jednak wolę wtedy mieć, ja mam lepszą kontrolę, kiedy na M-kę przeskoczę. I mimo, że chociaż można to wyczuć, bo trzeba po prostu się skupić na tym, żeby jak zna się już też swój aparat, to wie, że robiąc pod światło, on zawsze dąży do tego, aby uśrednić to, to światło, czyli jeśli tło jest bardzo jasne, a z przodu mamy postać, która będzie ciemna, to on najprawdopodobniej pójdzie, będzie chciał zrobić tak, że do skali szarości, czyli żeby tło nie było prześwietlone, a przód jednocześnie, żeby był trochę naświetlony na tyle, ile będzie mógł. I zazwyczaj jest tak, że postać z przodu będzie ciemna, ona nie będzie kompletnie czarna, ale będzie niedoświetlona na pewno, a tło nie będzie chciał też zrobić, żeby było przepalone, więc zazwyczaj tutaj jak już ma się wyczucie, to po prostu można sobie ekspozycją powiedzieć, słuchaj, prześwietl mi to zdjęcie na plus jeden i wtedy zazwyczaj tło już mamy faktycznie prześwietlone, a postać nam się robi już lepiej naświetlona, albo jak chcemy kontur, to wtedy celowo mówimy, przyciemnij mi to nawet minus jeden, minus dwa.
Ja się w ogóle zdecydowałem na tryb półautomatyczny przez wzgląd na to, że nawet jak robiłem jakiś kadr, nie, to się wzięło z Canona sześć D. Jak robiłem jakiś kadr, to miałem I S O i przysłonę ustawioną i tak tylko próbowałem, wiesz, wyrównać to, co mi oczekiwałem, e, migawką.
Mhm.
No i jakby tutaj nie ma dla mnie różnicy, bo ja dawałem A V i wtedy w Canonie sześć D pod kciukiem na dużym pokrętle.
No, ekspozycję zmieniałeś.
Tak, i to jest tak naprawdę jeden ciul i...
W Sony teraz, w Canonie się trochę już w pewnych momentach yy, nie sprawdzał mi się po prostu ten tryb. W Canonie mamy, yy, przepraszam, w Sony mamy tą przewagę, że mamy ekspozycję na żywo, widzimy już.
Tak, tak.
I teraz tutaj częściej korzystam z tego trybu, bo od razu widzę, co dostanę za chwilę, jak nacisnę spust migawki.
I,
Także to jest taka przewaga bezlusterkowca nad lusterkowcami.
i teraz mi powiedz, czy lubisz ten viewfinder, czy właśnie nie?
Yy,
Ten elektroniczny viewfinder, żebyśmy mieli jasność.
z początku wiedziałem, że jest to coś innego, jak się przesiadałem.
Mhm.
Ale teraz już się przyzwyczaiłem. Bardzo lu- jest i plus, i minus. Bardzo lubię viewfinder pod kątem tego, że fotografując na weselach nie muszę odrywać oka od właśnie viewfindera, żeby po zrobionym zdjęciu w łapanym momencie jakiś tańc od razu widzę, czy ten kadr jest super, czy nie. I to jest świetne. Ale złapałem się na tym, że fotografując właśnie, korzystając z podglądu, w tym momencie para do mnie machała. Ja już tego nie widziałem.
Okej, okej, tak, no takie momenty straty. Yy, tylko że to możesz wyłączyć też.
Tak, tak. I, i czasem y, i to, to jest i plus, i minus jednocześnie.
Więc jakby...
To, to zależy od sytuacji.
Wiesz co, ja ogólnie strasznie nie lubiłem robić zdjęć na live view, Nigdy żadnych. A przez to, że tutaj, bo wiesz, jak działało na przykład w Canonie sześć D Live View, że to było takie, tam strasznie, ale to strasznie długo trwało wszystko jakby, nie?
No tam autofokus nie działał.
A teraz odkąd na przykład się przesiadłem, no to jak sobie chcę zrobić gdzieś przy ziemi czy coś tak dalej, no to ten, ten wyświetlacz, no petarda i czas reakcji, dlatego że jest połączony z tym viewfinderem też.
No prawda też jest taka, że tu cały czas fotografujesz na live view.
Tak, tak.
Więc ten aparat jest do tego przystosowany, więc yy, fajnie się pracuje na tym dużym wyświetlaczu, bo jest duży, lepsza rozdzielczość, lepiej wszystko widać po prostu.
I to jest super. I jeszcze jest kwestia dla mnie tego, że e, teraz w drugą stronę, kiedy już trzaskam na tym i ostatnio byliśmy na wyjeździe, wziąłem od Kamila sześć D, zrobiłem te zdjęcia, mówię, to fajne, to fajne, tam sobie pokadrowałem cztery czy pięć prób i potem patrzę na wyświetlacz, znaczy wiesz, już wchodzę w podgląd zdjęć i mówię, ja.
Wszystko niedoświetlone.
Wszystkie, wszystkie kubeł, wszystkie były przejarane na biało, bo tam śniegu i tak dalej.
<laughs>
No z białe plamy zamiast zdjęć. Dobra, powiedz mi w takim razie, kiedy auto, a kiedy manual focus.
O, manual focus na pewno przy filmach, przy Canonie sześć D, <laughs> bo tam nawet nie ma auto.
No nie ma, nie ma, ale to
Można sobie tylko pomóc za pierwszym razem ustawić.
uważam, że to była dobra szkoła, żeby najpierw nagrywać na sześć D i tak dalej. I jak już tam dojdziesz do jakiegoś etapu i potem sobie kupisz coś na przykład z autofokusem, no to jest wow.
Ogólnie wydaje mi się, że dobrą szkołą jest zacząć od sprzętu, który będzie cię ograniczał. W sensie dochodzisz do momentu, kiedy on cię zaczyna ograniczać.
Tak, tak.
I wtedy przechodząc gdzieś tam poziom wyżej, nagle dostajesz narzędzie, którym czujesz komfort pracy, ale jesteś w stanie sobie poradzić w tych gorszych warunkach, w razie czego też gdy coś zawiedzie.
Tak jest, jest petarda wtedy.
A jak zaczynasz od razu od tego super sprzętu, może są osoby, które pójdą gdzieś wysoko, ale wydaje mi się, że często są osoby, które po prostu nie doceniają tego, nie mają świadomości w ogóle, jak to działa, po co to jest.
I to jest taka zasada, więcej sprzętu niż talentu.
To się chyba tak kończy. <laughs> No ale ogólnie w sumie to zależy od... Generalnie raczej w zdjęciach autofokus dziewięćdziesiąt dziewięć procent przypadków, tak mi się wydaje. E, chyba jak gwiazdy fotografuję, no to autofokus jest wyłączony. Ale to też zazwyczaj kończy się tym, że ustawiam, akurat przy, przy gwiazdach on nie ma na co złapać, więc manualnie od początku nieskończoność i zostawiam. Ale na przykład jak robię samochody z długim czasem naświetlania na kilka kadrów, to zazwyczaj ustawię kadr, ustawię ostrość i później już wyłączam autofokus, żeby on przypadkiem mi się nie zmienił.
Jeszcze zależnie od tego, czy sprzęcik ma funkcję, czy nie, tego lock I F, że ustawiasz sobie jakiś punkt i on, w sensie, wiesz, przytrzymujesz do połowy, pyk, pyk, wyostrza na nas teraz, ale jak już puszczę, to on już jakby teraz trzyma to, co miał trzymać, nie?
Mhm.
I już to wtedy, wtedy to jest taki, nie wiem, to jest autofokus czy manual focus, jest takim połączeniem.
No i blokowanie.
W Sonym można to ustawić, bo tego nie ma. To jest taka opcja, która jest na przykład w Lumixie G H pięć i ona dla filmowców jest często bardzo spoko.
Mhm.
A tutaj można sobie, tam wiesz, poustawiać te skróty klawiszowe, coś tam i, i można to osiągnąć. Do tego używam w momentach, kiedy mam obiekt nieruchomy, tak jak ty powiedziałeś, na przykład statyw, samochód i chodziliśmy wczoraj z Z Mateuszem i naświetlaliśmy właśnie lampą, nie? Robiliśmy trzydzieści ekspozycji dla jednego zdjęcia i mieliśmy, musieliśmy mieć cały czas w tym samym punkcie. No to pięć D Mark cztery też. Pyk, wyostrzenie, ale obiektyw jest, e, już zostaje w tym miejscu, a nie, a nie potem sobie szuka czegoś za każdym razem od nowa.
Na statywie, nie?
No i a tak to zawsze też autofokus.
No dobra, to jak już jesteśmy, tak dzielimy się na auto i manual, to może coś powiedzmy o lampie błyskowej.
Auto czy manual?
No właśnie, auto czy manual?
Mm, długo...
Może jakie mamy tryby dostępne, bo tam w sumie to chyba na dwa takie podstawowe dzielimy.
No mamy manualny, mamy E T T L i jeszcze mamy H-, H S S.
Tak.
H S S to jest ten, który, gdzie chcemy migawkę mieć ponad jedną sto sześćdziesiątą.
Czyli high speed sync.
Tak. No to tego trybu nie używam.
Ja też nie?
E, od kiedy mam lampę z E T T L-em, to go używam i używam go jak trochę jak A V w, e, w aparacie, na zasadzie, że jeśli widzę, że wali za mocno, minus dwie trzecie V, ciach i sprawdzam.
Okej, czyli lampa ci mierzy światło i dobiera odpowiednią moc błysku. No i teraz to mnie zawsze zastanawiało. Ja z tego trybu kompletnie nie umiem korzystać. Może go nie zrozumiałem dobrze, ale pierwsza rzecz jest taka. Bardzo lubię fotografować na sali pod, pod światło D J-a.
Mhm.
Światło zmienia się bardzo dynamicznie.
Mhm.
I ta lampa raz mi błyśnie tak, jakbym chciał, że jest fajnie doświetlone, a w momencie, kiedy ona zmierzyła, kiedy światło akurat gdzieś na boki się rozeszło i nagle się jej zrobiło ciemno, to później mi dowali z pełną mocą. I kończy się to tym, że później mam tak po prostu jakbym przyszedł palnął na fulla lampą i to zdjęcie już w ogóle się nie nadaje. Ja zdecydowanie wolę tryb manualny. Wybadam sobie salę mniej więcej, co się dzieje ze światem i dopiero wtedy wiem, co chcę i nie umiem na E T T L-u.
Nie wiem, mam wrażenie, ja mam wrażenie, że to działa troszeczkę inaczej. W sensie ja inaczej rozumiałem zawsze działanie tego trybu.
Okej.
Bo ten, y, czujnik taki laserowy, który jest w lampie na dole, nie?
No.
To nie jest czujnik, który cokolwiek mierzy, jeśli chodzi o ekspozycję.
Nie. Nie, to z matrycy. Przez aparat idzie.
To jest... Tak. No i jakby ja zawsze miałem punkt centralny ustawiony i punkt centralny, jeśli chodzi o ekspozycję, z tych, wiesz, tam wielosegmentowy, taki, taki, taki.
Mhm, no rozumiem.
No i w tym momencie zbieram twa-, zbieram z twarzy. Tak czy siak.
No tak, ale pytanie, co jest jak zbierze w... Aha, no w sumie jest centralnie, nigdy tak nie próbowałem. No i właśnie widzisz, ja nie przekonałem się do tego trybu, po prostu nie umiem. Mam M-kę, którą wiem mniej więcej, co się dzieje, mam wyczutą moc i, i sobie staram tym radzić.
Też głównie robiłem, też bardzo dużo robiłem na M, nie? Bo jakby to jest, to jest takie prostsze, że ona zawsze ci błyśnie tak samo i koniec.
Tak, ale jest...
Ale patrz, ona ci zawsze błyśnie tak samo, ale już na sali jest ciemniej, bo już masz mniej tego światła D J-a. A ona ci dalej błyśnie tak samo, nie?
Tak, ale pierwszy plan mam tak samo oświetlony, a z tyłu po prostu mniej kolorów padło albo więcej, bo zależy jak mi błysnęło.
I zawsze wyczekujesz światełko od D J-a.
Tak, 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 tak.
No to taka klasyczna metoda.
Ale teraz jest jeszcze jeden numer, bo lampą jeżeli dostatecznie mocno błyśniemy, to możemy ruch zamrozić.
Mhm.
No i teraz jeżeli ja będę się bawił w malowanie światłem, żeby sobie dostatecznie mocno błysnąć lampą i tą postać na pierwszym planie zamrozić, a tło rozmazać, to światło niech się tam dość mocno porusza, albo jeszcze poruszać o...
To bardziej dyskotekowy niż klubowy taki.
Tak, albo jeszcze poruszać obiektywem i niech y, będzie tam czas naświetlania pół sekundy, czy nawet sekunda, to na E T T L-u to nie wyjdzie.
Tak, tak. Ba- no oczywiście, że nie. Wtedy tylko manual.
Bo on, bo on, tak, bo on zbierze sobie światło i może, może mi błysnąć za słabo.
I wtedy wsz- Tak, ale to, to chodzi ci o to, że na przykład jest tańcząca para i ty trzymasz aparat tak, bęk i obracasz, nie? I wychodzą spiralki ze światła z bokehów.
Na przykład. Albo z zoomikiem sobie przekręcić.
Albo z umiczkiem, delikatnie, no.
No już raczej tego nie robię, ale choćby chciałem po prostu poruszyć ten temat, bo tak, tak, tak.
Bo to bardziej kluby niż jakieś tam tak, ale to wtedy wiadomo, no wtedy musisz manual.
Ale żeby mieć świadomość, że
Można kombinować i się bawić.
to co? Tyle od naszych podziałów automanual, czy jeszcze gdzieś znajdziemy?
Wszystkie automanualu mówiliśmy, od aparatu przez autofokus po lampę.
Autofokus, lampa.
Tyle, tyle na dzisiaj, koniec. Nie może być za dużo wiedzy w jednym odcinku, żebyście częściej wracali.
Także no, bo na następny coś pomyślimy.
Foto Janusza part trzy.
<laughs> Tak jest.
Dobra.
Także dziękujemy Wam za wytrwanie do końca. No i widzimy. Aha, subskrypcja i łapka w górę, nie?
Dzwoneczek i wszystkie inne guziki, to tam się da poklikać.
Będzie więcej foto Janusza.
Zawsze chciałem to powiedzieć.
Ale widzisz, przypomniałem Ci.
Tak jest. To co, mamy to.
Tak jest, kończymy. Trzymajcie się.
Siema!
Hej.